Cześć kochani!
Witajcie na kanale
O matko i córko, witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj zapraszam Was do odcinka pod tytułem Shopping Queen. Która z nas poradzi sobie lepiej, która z nas znajdzie więcej i lepszych stylizacji w zaledwie trzy minuty. Do jakiego sklepu, kochana, idziemy?
Reserved.
I jaki jest temat przewodni naszych stylizacji?
Po prostu wiosna, lato.
Wiosna, lato. No teraz już chyba nawet bardziej lato, mamy już czerwiec, więc mamy już taką naprawdę super ciepłą pogodę, e, więc myślę sobie, że będą to letnie stylizacje i e, mówimy się, że która z nas lepiej i wie, więcej, tak?
Tak. Właściwie tak. Tak. Mhm, mhm.
Dobra, czyli zasady są jasne, wy też je znacie, także trzymajcie za nas kciuki, e, no i oczywiście obstawiajcie już teraz, która z nas poradzi sobie lepiej.
E,
Może na podstawie odcinków z ubiegłych lat.
e, także zapraszamy Was na zakupy z nami, zakupy na żywo z nami.
A nagrywać nas będzie mój tata, mąż mojej mamy, pan Tomek. E, dla was pan Tomek. <laughs> No i żadna z nas nie będzie zatem wiedziała do momentu spotkania się w przymierzalni, co przeciwniczka wybrała i jak sobie poradziła. Także dla nas to też będzie <laughs> niewiadome.
Uwaga, ruchome schody, niebezpiecznie. Która z nas zaczyna? Może kamień, nożyce i to drugie, i to trzecie?
Kamień, papier, nożyce. No to nagraj nas, tata. Trzy, cztery. Trzy, cztery. A, czyli ty wygrywasz.
Tak, mama wygrała.
Jeden. Trzy, cztery. Trzy, cztery. A, jeden, jeden. Trzy, cztery. Dwa, jeden.
Mama. Mama wygrała, nie koniec, wygrała.
Trzy, cztery. Do trzech robimy.
To już było trzy? Już było chyba trzy.
Nie, dwa było. Dwa było. Dwa, jeden. Trzy, cztery. <laughs> Trzy, cztery. A, dobra, nożyczki, czyli jest teraz dwa, dwa. I teraz ostateczna runda. Trzy, cztery. A, za późno to znowu. O, o, co to było? Trzy, cztery. No i wygramy, idziesz pierwsza.
A, właściwie nie wiedziałyśmy, która z nas idzie pierwsza, ale dobra.
No, ta, która wygra, to ma wolne na razie, nie?
No to idę ja.
Jeszcze masz czasu dużo. Będziesz miała dziesięć sekund, to ci powiem. Minuta minęła.
Najgorzej jest szukanie z tych rozmiarów, kochani.
Minuta trzydzieści.
Jej, tu nie ma mojego rozmiaru.
No to nie trać czasu.
Ale chcę! <laughs>
To wiesz byle jaki.
No nie mogę.
Wiesz za duży.
Widzisz jakąś marynarkę taką białą?
Nie, kochanie, ja patrzę na zegarek i na aparat, więc nie patrzę na ciuchy. Dwie minuty minęły. Pięć, cztery, trzy, dwa. Koniec. Nie wiem, czy to ci zaliczyć.
<laughs> No zaliczyć, zaliczyć. <laughs> Dobra, to ja idę z naręczem ubrań do przymierzalni, a teraz, a teraz ty idź po Paulinę, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A ja idę po Paulinę.
Jezu, już trzy minuty minęły tak szybko.
Trzy minuty to jest bardzo mało, ja ci powiem.
No dobra, to... Y, ale pilnowałeś jej dobrze. <laughs> Nie przedłużyłeś.
Tak. No to czekaj.
No.
Start. Czekaj, czekaj. O, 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 start.
<laughs> A już biegłam, już biegłam.
Fal start. Start.
Dobra, ja tu widzę ładną sukieneczkę. Dobra, Eska. Eska, nie, Felicjo.
A ty mi nie pokazuj, ty zbieraj, nie marnuj czasu.
Ja, ja do siebie to wzięłam, wiesz? Ja sprawdziłam, czy to może być. Dobra.
piętnaście sekund.
O Jezu, już? Dramat!
Pół minuty.
Ojeny! Ile mam ja stylówek?
Nie wiem, ja nie patrzę na to, ja patrzę na aparat i na zegarek. Minuta.
Uciekam ci!
Dobrze, ja ty, ty, ty pilnuj siebie.
Kiedyś były buty. Oj!
Ja muszę za nią biegać.
Tu wcale nie ma butów.
Dwie minuty.
Kurde, kurde. O. Dobra, będą takie lata. Ile mam? Dwie minuty minęły, tak?
Dwie minuty piętnaście. Minęło.
No to nie będzie fajne. Miałem jakiś taki, taką wizję, ale to nie.
Dwa trzydzieści.
Kurde.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec.
Dobra, mam, mam to. Trochę tego jest. Trochę mi to spada, ale już się chyba tym nie muszę przejmować, bo czas minął, więc mogę sobie to normalnie jakby, wiecie, wziąć i lecę do mamy.
Czas minął. Ona biegała, a ty to robiłaś bardzo powoli w porównaniu z nią.
Ja w ogóle powiem, że zawaliłam, bo w ogóle nie skupiłam się na dodatkach. Nie mam, nie mam, no, nie mam butów, nie
Ja myślę, że ty tutaj.
Nie, ja ci powiem, że on, ona...
mam torebek, nie mam nic, no.
No, ja ci powiem.
Jak ty nie masz butów, stylizacja?
Ja ci...
Czyli wygrałam walkowerem! Jak stylizacja bez butów? Boso pójdziesz na miasto?
Nie no, pójdę w tym, co mam.
Nie, tak się nie bawimy. Pamiętasz, jakśmy nagrywały Zarę? Bośmy wszystkie miały buty. Znaczy wszystkie, wszystkie dwie miałyśmy buty.
No.
Masakra po prostu, kochani, zawaliłam.
No.
Czy mogę dostać pół minuty?
Nie.
A jeden punkt odejmiemy. Mogę dostać pół minuty? Na jedne chociaż buty.
Nie, będą śmieszne stylizacje. No. Dobra, jedne buty, ale masz, masz pół minuty na to, żeby znaleźć jedne buty.
Dobra, ja nie zmierzę, pół minuty.
Dobra.
Zaczekaj.
No dobra, ale wyjdę za granicę, nie?
A takie buty masz na nogach, to nie, takich nie bierz.
No nie no, kurde, muszę jak, jakiekolwiek, wiesz, jakiekolwiek buty.
Koniec.
Dobra, to mam chociaż but.
Bierz torebkę, bierz torebkę, dobra, bierz torebkę jakąś. Ja jej nie powiem.
Nie mogę, nie mogę.
Ja jej nie powiem, bierz torebkę. Ale wiecie co, coś wam powiem, to się nie nagrywało.
Nawet nie strasz! Ja właśnie story robię.
No to się mówi, nie strasz, nie strasz.
Bo się he, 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 he.
<laughs>
Kurde.
Kochani, nagrywamy odcinek Shopping Queen na żywo.
Kochani, patrzcie. Ja już jestem załamana.
Już, już przegrałaś?
Mhm.
No, no.
Zobaczcie, zobaczcie koniecznie odcinek i dowiedzcie się, czego nie zrobiła w tym odcinku moja mama.
To, to znaczy, to znaczy nic nie zrobiła.
Wbijajcie na YouTube'a.
<laughs>
Tego nie ma.
Na pierwszy rzut oka widzimy, że Paulina ma tutaj kolorowo bardzo.
Tak, bardzo kolorowo. Mam dodatki.
Czyli faktycznie <laughs> ma dodatki.
<laughs> Mam przede wszystkim buty i jedną torebkę.
A ja mam pytanie.
No.
To ile ja mam? Trzy, mi- trzy minuty?
A, ej, w sumie też możesz się z nami w to pobawić.
Dobra, ja idę.
Ja tutaj bardzo jakoś tak klasycznie podeszłam do tematu. Kurde, dawno nie nagrywałyśmy odcinka Shopping Queen i jakoś mnie za, zamro-, zamroczyło mnie.
Ale mama, ty się zamroczyło cię. No.
Dobra.
Jakbyś nigdy zakupów nie robiła.
A dawno nie robiłam.
O, no, dawno nie robiłyśmy w ogóle obie.
Wyszłam z wprawy.
No to trzeba zacząć znowu zamawiać.
Gotowa, aby się pokazać?
Oczywiście, że tak. Moja pierwsza stylóweczka. E, brązowa taka sukieneczka z e, dekoltem woda. Mam takie buciki, sandałki pomarańczowe, e, które pasują do pomarańczowej marynary. To jest taki letniaczek. E, taka, e, powiedziałabym nawet koktajlowa e, stylówka, że można w niej iść i na kawkę z przyjaciółką, na zakupki, do pracki, jak jest taka, wiecie, luźniejsza, nie korpo, więc e, no.
Tak. Mhm.
I też na randeczkę, na randeczkę wieczorkiem, e, na miasto, na drinka, na plażę. Moim zdaniem supcio.
No, czemu nie?
I w ogóle bardzo wygodne są te buty, ja mam bardzo wąską stopę e, i zobaczcie, nie uciekają mi palce do przodu, więc mega plus, są dosyć stabilne, serio fajny but.
Tak.
Ten, no, to jest znowu to samo, co było w H and M-ie, że teraz jest moda na robienie takich paseczków z tyłu.
Mhm.
To tak mi się średnio podoba, ale ogólnie but jest dość wygodny.
Mhm.
Serio, i, i ładnie się prezentuje, tak zgrabnie nóżka wygląda w miarę, nie? A jest to taki nieoczywisty krój buta.
Dobra, teraz ja.
No, także moja pierwsza stylizacja, jak wam się podoba?
Ja, kochani, wyszłam ze swojej strefy komfortu i chwyciłam w dłoń taki kombinezon z krótkimi nogawkami. Muszę wam powiedzieć, że nawet dobrze się w nim czuję, bo fajnie eksponuje talię, zaznacza.
Tylko pytanie, czy jedna rzecz to stylizacja?
Nie, mam dwie rzeczy, ponieważ mam buty i właśnie ten kombinezon. I chciałam do tego jakiś, wiecie, sweterek, coś luźnego, jakąś marynarę, niczego nie znalazłam w kolorze takim błękitnym ani białym. I w ostatniej chwili chwyciłam tą koszulę, co zresztą widzieliście.
Czy mogłabyś mi pójść tam, gdzie ten, że, gdzie to krzesełko? O.
I właśnie wzięłam tą koszulę, aby dopełnić stylizację, aby nie było właśnie tak nudno. I teraz będziemy coś, coś tutaj kombinować, żeby Żeby nie było aż tak jakoś... To, to jest kombinacja na żywo, <laughs> kochana. O, o. I powiem wam, nie jest źle. Nie jest źle, no powiedzcie sami.
No masz takiego typowego letniaczka.
No. Nie, no nie jest źle, jest dobrze, powiedziałabym.
Sponio. Ale ja nie powiedziałam, że jest źle.
Bo ja z taką pewną nieśmiałością podeszłam do <laughs> sprawy. Wiedziałam, że stylizacja nie składa się z jednej rzeczy, więc chciałam chwycić właśnie za coś takiego. No i spoko. Fajny byłby też do tego taki niebieski, błękitny sweterek, nie? Ale niestety nie znalazłam, więc e, dobra, pierwsza stylizacja, e, moja biało-błękitna, Pauliny brązowo-pomarańczowo.
No, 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 no. Ocencie sami. O, chodź tak do tyłu i widać nas teraz w całości. Całe nasze stylówki.
Możecie głosować, kochani.
Yes, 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 yes. Która z nas spisała się lepiej?
Dobra, dobra.
Co? Zmieniamy stylówę.
Na, pe- na pewno ja, na pewno ja spisam się lepiej.
Eee, szukamy dalej. Znaczy szukamy, pokazujemy, co tam wychwyciłyśmy w sklepie.
O, a jakbym tu miała jeszcze pasek, jakbym ten pasek dała tutaj, to też by było dobrze.
A nie możesz tego paska stąd wziąć? To byłoby jeszcze lepiej.
To też by było dobrze.
Ok. Pamiętamy. Byłoby dobrze.
No i...
Moja kolejna stylówka. I ja do tego również mogę założyć tą marynarkę.
Aha.
I jestem taka całkiem kolorowa.
Mhm.
To jest nie w moim stylu. Ja może... Czy to się da podwinąć? Chyba nie bardzo, co? Chociaż nie wygląda to najgorzej, bo ja się w takiej długości po prostu źle czuję i wydaje mi się, że o, jak chociaż tak troszkę podwinę, to już o, zdecydowanie lepiej jakoś tak. O, to jest bardziej moja długość i teraz czuję się git.
No, dobra.
Buciki te same, spodenki, taka bluzeczka z marszczeniami, jaki swobodny biust.
Uh.
I, i ta marynara. I jestem również taka letnia, bardziej wakacyjna, teraz mi jeszcze brakuje aparatu i mogę robić wszystkim zdjęcia.
Dobra, kochani, ja mamy komplet marynara, spodnie i t-shirt i buty.
Także tak.
Te same. Te same buty we wszystkich stylizacjach. E, chciałam coś, chciałam coś pokombinować i wzięłam marynarkę w tym samym wzorze.
O, ja będę zmieniać.
Nie rozpraszaj, nie rozpraszaj, proszę cię, bo ja tutaj się skupiam. Próbuję jak najlepiej się sprzedać. <laughs> Wzięłam marynarę w kolorze zielonym i takie beżowe spodnie, ale hmm, no nie wiem, tak nie, tak nie wiem tak do końca, czy jestem przekonana do tego zestawienia.
Fajne, ale małoletnie. A mi się bardzo podoba.
O, tak z boku lepiej jak z przodu. Chyba mi wszystko psuje ten t-shirt.
Ten t-shirt ci nie pasuje.
Jakby był biały, byłoby zdecydowanie lepiej, prawda? Tak mi się wydaje.
No, tak, zdecydowanie.
Co myślisz?
Ale wyglądasz serio spoko.
Czyli tak. Od dołu do góry.
I teraz piszcie.
Oceniajcie, bo to jest druga stylówka. Pora na trzecią. U mnie ym, to jest zmiana spodni.
Na krótkie. I teraz jest ta stylizacja taka pełniejsza, ponieważ tutaj mi się zgadzają kolory. Tutaj jest jakiś brązik i moja stylowa wygląda tak. Oczywiście te same buty. A ty?
A tutaj, oj, urwałam metkę. A tutaj jest moja stylóweczka. Yy, szerokie, krótkie spodenki, takie mi się kojarzą ogrodowe, yy, plus yy, bardzo podobna bluzeczka, tylko z innym printem i na to jeszcze taka różowa, obszerna koszula.
Trzymaj.
Można ją jakoś tam na różne sposoby sobie ubierać, ale nam tam dzieci obok przeszkadzają. No, także, yy, o, i jeszcze butki zmieniłam, proszę bardzo. Białe, yy, pasujące do kwiatków, które są na bluzce. I tak, w tych spodenkach mega chudo wyglądam. Mega szczuplutko.
Kurde.
Co?
Szkoda, że nie wzięłam sobie y, białego y, t-shirtu, białego topu jakiegoś, ponieważ teraz by mi pasował.
Tata się tutaj podśmiechuje, po, podśmiejkuje z ciebie.
Po, pożyczyć ci biały pożyczyć ci biały t-shirt?
Nie możesz.
No, tak więc tak.
Nie możesz.
Ja mogę być i z koszulą, i bez koszuli.
No ja też mogę mieć, mogę mieć białą koszulę, tak jak w tym momencie.
Potrzymaj.
E, albo właśnie tą marynarę. Ale robimy to jako jeden zestaw, że tak powiem.
O, tak.
Tak samo jak twój, nie? To też jest twój jeden zestaw.
Tak.
Aha, a pokazane były buty?
Eee, tak, pokazałam, pokazałam sobie buty.
Twoje? Takie balerinki.
Tak, tak.
Mięciutkie takie. A wygodne są?
No tak se. Znaczy są wygodne, ale ja średnio za balerinami przepadam. I coś tu jeszcze chciałam nakombinować. Aha, ja mam jeszcze białą koszulę. I to jest coraz bardziej elegancko.
Aha, ale do tych jeansów?
Mhm.
To się będziesz rozbierać teraz?
Znaczy to będzie już można kolejna stylówka, bo ty masz jeszcze jakieś czy nie?
Tak, mam, mam.
A, no to git. Ale tak, nie, tak nie może być, bo prześwituje.
Nie, tak raczej nie.
Dobra, czyli y, ta, ta koncepcja odpada, przebieramy się.
Mhm. Paulina została w tych samych krótkich spodenkach, ma inne buty, takie klapeczki i ma białą bluzkę, koszulę, taką satynową.
Dołożyłam klapeczki z nóżki Miki. Koszulę! Koszulę. Białą satenową koszulę. I mam takiego letniaczka.
Ja też mam takiego letniaczka nadmorskiego, kochani, styl marynarski.
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone.
<laughs> Buty, dobrze, że wybrałam akurat te, to znaczy to są te moje domowe, tamte nowe stoją tutaj, ale stwierdziłam, że <laughs> więc mogę chodzić w tych, co mam.
Wyglądają tak samo.
Czyli tak, mamy tutaj bluzkę w paski, czerwone spodnie, koszula na to i te moje buty. Taki styl marynarski. I ja tutaj mogę jeszcze coś pokombinować. Proszę bardzo, na chłodniejszy dzień.
A few moments later. O, no i to mi się bardziej podoba.
Haha.
I jeszcze te moje klapki.
<laughs> Pokażmy trochę, trochę figury, że mamy jakąś talię i proszę bardzo. Tylko to jest chyba X L.
Dobrze jest.
I jak Wam się podoba?
To jest stylizacja numer cztery.
Ja nie pamiętam.
Więc yy, dajcie znać, yy, która z nas wygrała w tej kategorii. I ostatnia stylówka. Dobra. Musisz tam, tam, w lusterku.
No czekaj, ja mogę tak? Nie mogę?
No ale tak nie widać. Kochani, mam sukieneczkę, koszulę, yy, te, jak one się nazywają? Tak, właśnie.
Balerinki.
I taką torebkę siateczkową. I wyglądam teraz troszkę jak taka dziewczynka, ten, taka słodka. Ale mogę być też bez koszuli, bez torebki i wyglądać, tak wiecie, o, elegancko.
Taka, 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 taka letnia stylówka, prawda?
Tak, taka skromna.
Typowo, typowo letnia sukienka. Pokaż ten tył sukienki, bo jest bardzo fajny.
O, ten tył, no. Zobaczcie.
Warto pokazać, tak. Muszę powiedzieć, że twoje stylizacje są bardzo różnorodne. E, moje takie nie są, ale kochani, mam tutaj najlepszą rzecz, jaką udało mi się chwycić w swe dłonie, to te shorty.
Mhm.
Są naprawdę świetnie, bardzo ładnie w nich wyglądam. Świetny kolor, taki, taka nasycona czerwień, bardzo mi się podobają. No i dalej mamy kontynuację stylu marynarskiego, czyli mamy tutaj te shorty, ta sama bluzka, ta sama kurtka. Oczywiście mogę tą kurtkę zamienić na tą białą koszulę, albo ewentualnie ściągnąć i tą kurtkę. Dobra, wyłącz na chwilkę. I mogę mieć tą koszulę. Co myślicie? I to jest moja ostatnia stylowa, twoja?
Moja też.
No to skończyły.
Także y, mamy równą ilość stylizacji. Waszym zadaniem jest ocenić, której z nas poszło w tym odcinku lepiej i dać znać, w jakim sklepie jeszcze powinnyśmy nagrać taki odcinek. E, mamy nadzieję, że y, wyszło nam... O, pójdę na równi z tobą, żeby nie było, że wiesz, ty przed szereg, że wygrałaś. E, nie no, tak naprawdę to mamy nadzieję, że wam się po prostu odcinek podobał, że dobrze się z nami bawiliście. My się przy tym odcinku też równie świetnie bawiłyśmy. E, no i czekamy na kolejny. Oczywiście jak zawsze subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matko. Papa, kochani.
Bajo. Wbijajcie na naszego Instagrama i TikToka, tam się też dużo dzieje.
No i y, z nami dzisiaj żegna się także osoba z Zakotary.